Cisza nocna. Mały, spokojny dom ukryty w lesie w Mont Vernon. Wewnątrz śpi niczego nieświadoma rodzina. Nie wiedzą, że tuż za ich drzwiami czai się zło. Zło w najczystszej postaci. Za chwilę zacznie się coś, co wydaje się scenariuszem rodem z horroru. Ale to nie jest film. Co stało się tej nocy? Kim byli sprawcy? I dlaczego ich brutalność była tak przerażająca? To prawdziwa historia. Historia brutalnego ataku, który wstrząsnął całą Ameryką. Mont Vernon, niewielkie miasteczko położone w stanie New Hampshire na północnym wschodzie Stanów Zjednoczonych. To miejsce, gdzie życie toczy się wolno, a mieszkańcy znają się nawzajem. Gęste lasy, kręte drogi, rozległe posiadłości ukryte między drzewami, idealne miejsca dla tych, którzy szukają ciszy i odosobnienia. Ale samotność ma swoją cenę. Gdy domy stoją daleko od siebie, nikt nie słyszy krzyków. Późna noc. Ciemność pochłania wszystko dookoła. Pośród tej ciszy w głębi lasu znajduje się dom Kimberly Cates i jedenastoletniej córki Jamie. Ich dom stoi przy Trow Road, w wąskiej, rzadko uczęszczanej drodze, która nocą tonie w mroku. Nikt się tutaj nie śpieszy. Nikt nie podejrzewa, że za chwilę ten spokojny zakątek zmieni się w scenę prawdziwego horroru. To właśnie tą drogą czwartego października dwa tysiące dziewiątego roku pod osłoną nocy podążało czterech młodych mężczyzn. Ich kroki były pewne, choć ich myśli pogrążone były w mroku. Byli to Steven Spader, Christopher Gribble, William Marks i Quinn Glover. Byli przyjaciółmi, których połączyły mroczne zainteresowania, takie jak na przykład seryjni mordercy czy brutalne zbrodnie. Każdy z nich wymyślał jakieś niestworzone historie, w których kreował się na kogoś, kim nie jest. Quinn przykładowo, aby zaimponować chłopakom, powiedział, że w przeszłości zabijał ludzi, ale nigdy nie został złapany. Steve natomiast stwierdził, że wcześniej był członkiem gangu i nikt nie ma z nim szans. Teraz za to stworzyli swój mały, własny gang, w którym Steven Spader był samozwańczym liderem, a sami nazywali siebie uczniami zniszczenia. Tydzień wcześniej cała ich grupa jeździła autem po mieście, szukając odpowiedniego domu, który miał paść ich łupem. Tak właśnie trafili na dom Kimberly Cates na ulicy Trow Road, w którym mieszkała wraz ze swoją jedenastoletnią córką Jamie. Oczywiście chłopcy nie mieli pojęcia, kto w nim mieszka. Liczyli na to, że po prostu włamią się do domu, wezmą co chcą i wyjdą. Ale brali pod uwagę scenariusz, w którym ktoś mógłby im w tym przeszkodzić. A wtedy ich plan miał stać się jeszcze bardziej mroczny. Trow Road była pusta. Wokół panowała absolutna cisza, przerywana jedynie odległym szelestem liści poruszanych wiatrem. Dom Catesów stał w głębi drzew. Jego wnętrze pogrążone było w ciemności.
Sprawcy wiedzieli, że w środku ktoś śpi. Nie miało to dla nich znaczenia. Szli pewnym krokiem, uzbrojeni w noże, maczety i inne ostre narzędzia. William i Quinn mieli nadzieję, że to będzie szybkie włamanie. Ukradną co chcą i niezauważeni wyjdą. Natomiast Steve i Christopher mieli nadzieję, że ktoś będzie w domu, ponieważ chcieli zrobić coś więcej niż tylko okraść. Chcieli kogoś zabić dla przyjemności i sprawdzić, jakie to uczucie. Zaczęli od okna w piwnicy. Christopher położył się na wilgotną ziemię. Przeciął kratkę, która zasłaniała okno, a następnie pchał ją do momentu, w którym udało mu się je otworzyć. Otwór jednak był za mały, aby wszyscy się przez niego zmieścili. Podjęli decyzję, że najmniejszy z nich wejdzie do środka, a później od wewnątrz otworzy im drzwi. Wysłali Williama. Chłopakowi udało się wejść do piwnicy, ale zaraz później na jego drodze stanęła kolejna przeszkoda. Zamknięte drzwi oddzielające pomieszczenie od reszty domu. Chłopcy byli jednak zdeterminowani i stwierdzili, że nic nie jest w stanie im przeszkodzić, aby dostać to, po co przyszli. Zauważyli, że jest jeszcze jedno okno, które mogliby wziąć pod uwagę. Wystawała przez nie rura od klimatyzacji, więc ją wyciągnęli, a następnie Steven przeszedł przez nie do środka, otworzył drzwi frontowe i wpuścił resztę. Później znaleźli bezpieczniki i włączyli prąd w całym domu. Do oświetlenia drogi użyli iPada znalezionego na komodzie i powoli zaczęli wchodzić w głąb budynku. Cała czwórka zmierzała w stronę sypialni. Kiedy dotarli do drzwi, Steven zajrzał do środka i w ciemności zauważył kogoś leżącego na łóżku. Szepnął wtedy do swoich kolegów, że ktoś tam jest. Jednak oni się przesłyszeli i myśleli, że chłopak powiedział: nikogo tu nie ma. W odpowiedzi na to reszta grupy zaczęła mówić zdecydowanie głośniej, co od razu obudziło osobę znajdującą się w sypialni. W ciemności nagle usłyszeli kobiecy głos.
Jamie, to ty?
Steven od razu podszedł do łóżka. Wyciągnął swoją maczetę i zaczął nią wymachiwać w stronę kobiety. Christopher, który miał przy sobie nóż, dołączył do ataku. Kobietą była czterdziestodwuletnia Kimberly Cates, matka, żona, pielęgniarka. Była lubianą i kochaną osobą. Nie było dla niej nadziei. Nie było jej również dla jedenastoletniej Jamie, córki kobiety, która także znajdowała się w sypialni. Kiedy Kimberly krzyczała z bólu, od razu obudziła swoją córkę. Gdy tylko Christopher to zauważył, od razu ruszył w jej stronę. Dźgnął dziewczynkę w twarz i klatkę piersiową. Próbował wbić jej nóż w serce i zabić ją przy przesuwanych szklanych drzwiach. Kimberly w międzyczasie miała już poduszkę na twarzy oraz została dźgnięta w szyję, a także w klatkę piersiową. William i Quinn stali i obserwowali, co się właśnie dzieje. Chwilę potem, jak w domu nastała kompletna cisza, chłopcy chcieli zobaczyć, co zrobili. Włączyli z powrotem bezpieczniki i przywrócili prąd w całym budynku. A to, co ujrzeli w sypialni, wyglądało jak scenę z najbardziej krwawego horroru. Wszystko było pokryte krwią. Ściany, meble, łóżko, a podłoga wręcz w niej pływała.
Cała czwórka zabrała z domu jakieś kosztowności, biżuterię, portfele, mały sprzęt elektroniczny i opuściła dom. Wrócili do auta, zmienili ubrania, ponieważ było na nich pełno krwi, a następnie odjechali. To, co wydarzyło się później, zszokowało wszystkich. O czwartej piętnaście został wykonany telefon na dziewięćset jedenaście. Dzwoniła jedenastoletnia Jamie Cates. Nie była martwa, tak jak myśleli sprawcy.
nine one one, what is your emergency?
Um, hello? Somebody just robbed my, um, somebody just robbed our house.
Stay on the line while I transfer you to the Mont Vernon Police Department.
Okay.
Policja przyjechała w bardzo krótkim czasie. Jamie przez telefon powiedziała im, że ktoś się do nich włamał i ich okradł, dlatego policjanci nie spodziewali się widoku, który zastali na miejscu. To była jedna wielka krwawa łaźnia, jak z najgorszego horroru. Jamie była cała pokryta krwią. Na ciele miała mnóstwo głębokich ran, jej szczęka była złamana, a stopa prawie odcięta. Kiedy funkcjonariusze ją znaleźli, dziewczyna nie mogła już mówić. Najprawdopodobniej gdyby nie zadzwoniła po pomoc przed tym, jak zemdlała, to nie miałaby szans przeżyć. Kimberly nadal była w łóżku. Nie było z nią kontaktu. Miała roztrzaskaną czaszkę, a wszędzie wokół leżały jej części. Zdecydowanie byłoby łatwiej określić, gdzie ich nie było.
And found eleven-year-old Jamie Cates.
I saw a, a young girl laying on the floor. Um, I observed that she was completely covered in blood from her head to her toe. Uh, I observed that she had major injuries and major trauma, to include lacerations to her face, extremities, um, as well as I observed that part of her foot was, was missing.
Sergeant Furlong says Jamie was trying to scream, but nothing was coming out of her mouth.
I got close to her. Um, I told her that I was a police officer, I was there to help. Um, she then said in a whisper while shaping, shaking that she thought her mommy was dead.
Nie ma takich szkoleń, które mogłyby przygotować funkcjonariuszy na taki widok. David Cates, mąż Kimberly i ojciec Jamie, był w tym czasie na wyjeździe służbowym. Kiedy dowiedział się, co się wydarzyło, od razu wrócił do domu. W międzyczasie cztery osoby, które to zrobiły, były zajęte pozbywaniem się wszelkich dowodów, które mogłyby doprowadzić śledczych do nich. Williama podrzucili do domu, podczas gdy pozostali trzej, Steven, Christopher i Quinn, udali się do domu swojego innego przyjaciela o godzinie piątej trzydzieści nad ranem. Nazywał się Adam Savoy i miał być ich alibi na tę tragiczną noc. Kiedy tylko przybyli na miejsce, od razu powiedzieli chłopakowi, gdzie byli wcześniej oraz co zrobili. Jakby to było mało, opowiedzieli mu to ze wszystkimi przerażającymi szczegółami. Pokazali mu, jakiej broni użyli i całą torbę wypełnioną zakrwawionymi ubraniami. Wpadli na pomysł, że spalą ją u niego w ogrodzie. Ale Adam się na to nie zgodził. Ustalili, że w takim razie wrzucą ją do pobliskiej rzeki Nashua River, a jej prąd wyniesie do wody gdzieś z dala od nich. Co dziwne, z jakiegoś powodu to właśnie Adam to zrobił, co jednoznacznie wmieszało go w całą tą sprawę tej brutalnej zbrodni.
Tego samego ranka, po tym jak coś zjedli, Adam towarzyszył całej trójce podczas wizyty w Lombardzie, ponieważ jak najszybciej chcieli sprzedać to, co udało im się zabrać z domu. Wszystko zostało wycenione na zawrotną kwotę stu trzydziestu dolarów. Miało to miejsce w centrum handlowym i zostali przesłuchani, ponieważ zachowywali się podejrzanie, a w okolicy doszło ostatnio do kilku włamań. Ale policja ich po prostu wypuściła. Potem grupa się rozdzieliła, a Steven i Christopher postanowili pojechać do jeszcze innego przyjaciela, Kyle'a Fentona. Zrobili dokładnie to samo, co w przypadku Adama. Opowiedzieli mu o tym wszystkim, co zrobili tamtej nocy, ze wszystkimi szczegółami. Reakcja Kyle'a jednak znacząco różniła się od reakcji Adama. Kyle po tym, co usłyszał, był całkowicie zszokowany i zaraz po tym, jak Steven wraz z Christopherem wyszli z jego domu, chwycił za telefon i sprawdził w internecie, czy to, co mówiła ta dwójka, było prawdą. Ku jego zdziwieniu nie kłamali. Przerażony chłopak od razu powiedział swojej matce, co przed chwilą powiedzieli mu przyjaciele, a ona zadzwoniła na policję. Chłopcy byli przekonani, że nie muszą pozbywać się dosłownie wszystkich śladów, ponieważ mieli zapewnione alibi w postaci Adama, ale nie przewidzieli, że chwalenie się tym, co dokonali każdemu na prawo i lewo, nie będzie dobrym pomysłem. Byli tak dumni z tego, co zrobili, że chcieli się tym chwalić. Chwilę po opuszczeniu jego domu analizowali, czy aby na pewno dobrze zrobili, mówiąc mu o tym, co miało miejsce. Lekko zestresowani postanowili zająć się narzędziami, których użyli tej nocy i zaczęli ścierać z nich krew za pomocą szmatki nasączonej alkoholem. Następnie porzucili noże, maczety oraz jakieś inne drobiazgi, które ze sobą zabrali głęboko w lesie, tak aby nikt nie mógł ich znaleźć. Po wszystkim wrócili razem do domu i czytali w internecie artykuły o całej tej tragicznej zbrodni. Była ich masa. Przeczytali w nich, że Kimberly umarła, a Jamie udało się przeżyć i walczy o życie. W tym momencie Steven powiedział do Christophera: przynajmniej zabiłem swoją sukę. W tamtej chwili policja przyjęła już zgłoszenie od matki Kyle'a i wiedziała, co chłopcy powiedzieli do swojego przyjaciela. Natychmiast udali się ich zatrzymać. Steven, Christopher i Adam zostali zabrani na przesłuchanie. Adam na początku twardo zapewniał, że tamtej nocy wszyscy byli u niego. Jednak zaledwie po paru minutach zaczął mówić całą prawdę. Steven natomiast ciągle grał. Mówił, że nie wie, kto dokonał tych okropnych rzeczy w stosunku do Kimberly i Jamie, ale ktokolwiek kto to był, to chory drań i zdecydowanie zasługuje na karę śmierci. Bez sędziów, bez procesu, prosta egzekucja. Niedługo potem sam musiał prosić o adwokata. Christopher przez długi czas zapewniał, że nie ma pojęcia o żadnym napadzie, jednak po kilku godzinach w końcu pękł i zgodził się opowiedzieć, co takiego wydarzyło się w tym domu.
Okay, today is October fifth, two thousand nine. The time is approximately eighteen forty-five. With me is Christopher.
Gribble.
Is it true that you've come to me and you've told me you'd like to talk again?
Yes, I would.
Okay.
Steve and I are very similar, Steven Spader.
Both of us grew up with problems in our families. Um, technically, we're both sociopaths, legally, by uh, neuropsychologists' declaration. I do not use that as an excuse. I just thought I'd let you know.
No, that's important facts to, to know.
Um, he said, yeah, we're just gonna go in there, grab some stuff. If anybody's there, we're gonna kill them, have some fun. Um, I agreed. The mom sat up in the bed, started asking who was there, what was going on, tried to turn on the lamp, and it didn't turn on.
Yep.
And when she did that, Steve started hacking at the bed with the machete. I was controlled, but I didn't really feel much of anything.
Yeah, okay.
I thought I would, but I didn't. Quinn had the good sense to go turn the breakers back on, and the lights went on.
Yeah.
Um, the mom was obviously not gonna make it. Um, the girl, I was pretty sure wasn't going to. She was completely out. There was blood all over the place.
Christopher powiedział policji, że on i Steven są socjopatami i już od dłuższego czasu myśleli o tym, aby kogoś zabić. Stwierdził, że w całym tym ataku były dwie rzeczy, które go zaskoczyły. Pierwsza, że po wszystkim nie poczuł kompletnie niczego, a liczył, że będzie to dla niego co najmniej ekscytujące. Druga, że nie udało mu się zabić Jamie.
Tom, we're live on the banks of the Nashua River, where prosecutors say somewhere in this area, Autumn Savoy helped dispose of evidence related to the Mont Vernon murder. Today in court, Savoy said he was just trying to do what his friends wanted him to do.
Quinn Glover i William Mark również zostali aresztowani. Quinn ciągle upierał się, że ma alibi i poprosił o prawnika. William powiedział, że brał udział we włamaniu, ale nie przy morderstwie. Steven i Christopher zostali oskarżeni o morderstwo pierwszego stopnia, spisek w celu popełnienia morderstwa, próbę zabójstwa, a także manipulowanie świadkami włamania. Byli przetrzymywani w więzieniu bez kaucji w oczekiwaniu na proces. William został oskarżony o spisek w celu popełnienia morderstwa, napaść pierwszego stopnia i włamanie. Quinn został oskarżony o spisek w celu włamania, włamanie i rabunek. Obydwoje poszli na ugodę z prokuratorem w zamian za mniejsze wyroki. Mieli zeznawać przeciwko Stevenowi i Christopherowi. Williamowi grozi od trzydziestu do sześćdziesięciu lat pozbawienia wolności, natomiast Quinnowi od dwudziestu do czterdziestu lat więzienia.
Billy Marks, looking pale and thin, looks back briefly at his father as he prepares to be sentenced for his role in the murder of Kimberly Cates. Judge Abramson looks disgusted as she addresses the nineteen-year-old.
You planned and you watched and you celebrated.
Glover addressed the judge with the only apology the Cates family has heard in this courtroom.
But every morsel of food that I eat, every breath of air that I take, every beat of my heart, I think of what we have done.
I... I know that there is nothing that I can do that will, that will ever atone for my terrible action.
Tak to się wszystko potoczyło. W międzyczasie policja szukała twardych dowodów. Przeszukała domy całej czwórki i znaleźli tam miecze, maczety, a nawet noże schowane w środku pluszaków. Jeśli chodzi o torbę, którą wyrzucili do rzeki, to bardzo szybko policja ją odnalazła. W środku było pełno zakrwawionych ubrań, na których policja znalazła różne D N A. A co więcej, coś co może was jednocześnie rozbawić, znalazła w niej czerwony sweter, na którego metce było napisane: to jest sweter Stevena. Dowody jednoznacznie potwierdziły jego winę w sprawie.
And this is what the defendant used against both of his victims.
Handling a machete almost as often as he used the word merciless. As for the defendant, he sat quietly, often with his hands forming a steeple, for instance, as the prosecution talked about the motive.
And he and Gribble were focused on what they intended break in and kill whoever was inside. For fun, for kicks.
Steven trafił do więzienia w listopadzie dwa tysiące dziesiątego roku. Przez cały proces nie przyznawał się do winy w odniesieniu do wszystkich zarzutów. Był całkowicie wyciszony i nie pokazywał kompletnie żadnych emocji. Z wyjątkiem jednego razu, kiedy to zażartował sobie do swojego adwokata, że liczy, że sędzia zaśpiewa mu sto lat z okazji urodzin.
Um, I'm gonna say no.
Steven ma antyspołeczne cechy osobowości i w dwa tysiące ósmym roku spędził krótki okres w szpitalu psychiatrycznym. A tak właściwie to dwa razy. Pierwszy, kiedy została mu zdiagnozowana depresja, a drugi, gdy wykryto u niego chorobę afektywną dwubiegunową. Jego rodzice się o niego martwili, przyjaciele również, a on stawał się coraz bardziej zagubiony, mroczny. Okaleczał się, zażywał różne nielegalne substancje. Rodzice wysłali go do dwóch różnych zakładów, które kosztowały ich niemałe pieniądze, ale nie dało to żadnych rezultatów. Dodatkowo w końcu chłopak został wyrzucony ze szkoły. Dwa razy również doprowadził do sytuacji, w których w ich domu musiała interweniować policja.
And when we're referring to Mister Spader, do you see him here in the courtroom?
I do, sir.
Please point him out and identify an article of clothing that he's wearing.
To the right of the table, in the blue suit.
Quinn opowiedział, że Steven był taki przez jakiś czas, że był zafascynowany przemocą, mówił o niej tak często, jak tylko mógł. Około rok przed atakiem wszystkie jego fantazje się nasiliły. Zaczął mówić więcej i więcej na temat tego, co chciał zrobić, opisując dokładne szczegóły, czego chciałby spróbować.
He talked about eating people, roasting people, putting heads on stakes, uh, making scenes for the press.
Quinn powiedział, że kiedy zaczął się atak, to zasłonił swoje uszy i wyszedł, aby przestać słyszeć te przeraźliwe krzyki. Jego zeznania były podobne jak Williama. Drugi z nich twierdził, że próbował wycofać się z tego wszystkiego, ale wtedy Steven powiedział mu: Jaja sobie kur... robisz? Willy, jeśli nie wrócisz tu za dwadzieścia minut, będziemy mieli prawdziwe problemy.
You stood in that doorway and you watched them both attack those people, didn't you?
Yes.
Did you once, just once, try and stop them?
No.
Did you try and help Kim or Jamie once?
No. No.
Po ich zeznaniach wszyscy mieli mieszane uczucia. Z jednej strony nie mogli uwierzyć, że faktycznie tego chcieli, a z drugiej przecież nie zrobili nic, aby ich powstrzymać. William i jego ojciec wpadli na pomysł, aby zmonetyzować całą tę sprawę i chcieli dawać płatne wywiady dla mediów, co było już całkiem chore w całej tej tragedii. W całych zeznaniach tej dwójki było jednak coś, co się nie zgadzało. Obydwoje zeznali, że nie brali udziału w samym ataku na ofiary. Willie wybiegł na zewnątrz i zakrywał uszy, a Quinn tylko stał, obserwując to, co się dzieje, a po wszystkim poszedł włączyć bezpieczniki. Policja je sprawdziła i odkryła na nich substancję, która po sprawdzeniu okazała się krwią. Skąd więc Quinn miał na rękach krew, skoro nie zadał żadnego ciosu? Steven i Christopher milczeli, więc przebieg tamtej nocy był znany funkcjonariuszom wyłącznie z zeznań pozostałej dwójki. Steven, będąc w więzieniu, chwalił się tym, co zrobił, co więcej, pisał nawet wiersze o włamaniu się do domu. Wszyscy byli pewni jego winy po tym, jak dumnie obnosił się po tym, co zrobił. Został uznany winnym i skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego.
This isn't somebody who's gonna grow out of his problems. His problem is he is a psychopath. That's what he is. Uh, it's not a phase. It's not something that can be treated. It's who he is, and he acts in response to who he is.
Spader was seventeen when he led three other men on a violent home invasion in Mont Vernon in two thousand nine that killed Kimberly and seriously injured her daughter, Jamie. That victim, now fourteen, sat in the front row of the court with her father, David Cates. Saying he didn't want to slip by on a technicality, Spader instructed his lawyers not to present a defense and had them only read a letter of apology into the record.
To the Cates family, I know my words have no meaning, but I am truly sorry.
David actually said he found it insulting what he had to say.
Następny był Christopher Gribble. Jego plan różnił się od planu Stevena. Steven uznał, że po prostu będzie milczał, natomiast Christopher próbował wmówić wszystkim, że jest niewinny. Tak przynajmniej sam sobie wmówił.
You, when were you legally insane?
When was I legally insane? Well, I think technically I'm legally insane now is what my defense is. The, that I am,
So you, right now, you're a careful criminal, right?
yes. Mm, yes.
Na przesłuchaniu przedprocesowym powiedział sędziemu, że zdiagnozowano u niego antyspołeczne zaburzenia osobowości. Przyjmował leki, ale przestał i nie zażywał ich podczas ataku. Powiedział również, że w młodości był wykorzystywany zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie.
I'd get to the point at night where I just really wanted to sneak in my dad's bedroom and pull the gun out and shoot myself in the head, because I just wanted it to end.
Próbował wszystkiego, aby wzbudzić we wszystkich litość i zmniejszyć swoją odpowiedzialność za wszystko, co wydarzyło się tamtej nocy.
At some point, Steve said, finish him off. Um, he threw a pillow onto uh, the mom's face, um, because she was still making like kind of burbling, not really breathing, but like raspy burbling noises.
You're saying you're legally insane.
I'm saying as my defense, yes.
Do you not believe in your defense?
I do believe in my defense.
So you're saying you were legally insane.
Yes.
Chris, określany przez otoczenie jako dziwak, nie był kimś, kto potrafił odczytywać sytuację. Dla przykładu składał propozycje seksualne osobom, które tego nie chciały. Był u doradców, brał leki, ale kiedy tylko odnowił swoją przyjaźń ze Stevenem, po tym jak za dzieciaka przyjaźnili się będąc w harcerstwie, sprawy przybrały tragiczny obrót.
You're a dangerous guy, right?
I could be considered dangerous, yes.
People in the jail have no idea how dangerous you are.
No, they don't. I smile because it's funny that all the people in there have no idea who they're messing with.
They may not, but you'd agree the Cates family certainly knows how dangerous you are, right?
Well, yes.
You made sure of that, right?
Podczas procesu jego terapeutka zeznała, że nie cierpiał on na chorobę psychiczną, ale miał pewne zaburzenia, które mogły go doprowadzić do tego, za co został oskarżony.
I, I was informed that he had thoughts of um, wanting to uh, kill his parents.
Doctor Grace Tallarico said Gribble also expressed concern he could become a serial rapist, and she sent him for in-depth psychological testing.
When you were seeing him.
Prosecutors argued Gribble was never formally diagnosed with any disorder and clearly comprehended that killing was legally and morally wrong.
Nie musiał być odpowiednio zdiagnozowany pod kątem któregokolwiek z tych zaburzeń, ale twierdził, że je ma. Na pewno to, jak się zachowywał i to, co robił, wskazywało, że jest z nim coś nie tak.
Legally, it is possible, if I were sent to the secure psychiatric unit, that I could get out again. I don't think it's probable at all. I think the possibility is one of those sort of million to one sort of things.
But I know it's possible. And if I did get out, I think it is possible that I could kill again.
Świadek z więzienia zeznał, że Christopher miał nadzieję wyjść z więzienia za sześć lat w wyniku dobrego sprawowania oraz broniąc się tym, że jest niepoczytalny.
Don't like it in jail and you do want to get out, right?
It would be nice, yes.
Użył swoich argumentów, ale nikogo nie przekonały.
Through these accounts, I have heard my wife's last breath. I have listened to my child's screams. I have watched as Jamie's perfect little body was mutilated and tortured.
Mister Cates said while Kimberly Cates was a fighter full of life, she died with the thought her daughter never made it.
In the last moments of her life, the thought of her daughter dying next to her was more than she could bear.
I am not going to go into the bottomless aggravating factors that exist in this case, but I believe the record will thoroughly support my belief that infinity is not enough jail time for you. Accordingly, you are sentenced on the remaining convictions to the maximum penalty allowed by law to be served consecutively.
Christopher został uznany winnym i skazany na dożywocie bez możliwości zwolnienia warunkowego. Nigdy nie przyznał się do winy i nie okazał żadnej skruchy. Twierdził, że sam był ofiarą tego, kim jest. Cała czwórka do dnia dzisiejszego przebywa w więzieniu. Jeśli chodzi o Adama, to został uznany winnym niszczenia dowodów i spisek. Został skazany na karę od pięciu do dwunastu lat więzienia i zwolniono go warunkowo w dwa tysiące piętnastym roku. Z pozytywnych rzeczy na zakończenie, Jamie daje sobie radę. Studiuje zdrowie publiczne i żyje pełnią życia, jak teraz możecie zobaczyć.
Just living every day like it's the last, right?
Dziękuję Wam za wysłuchanie odcinka do końca. Sprawa Kimberly i Jamie brzmi jak koszmar, którego nikt z nas nigdy nie chciałby doświadczyć. Ciężko powiedzieć, czy obecność Davida w domu w tą feralną noc cokolwiek by zmieniła. Być może ochroniłby swoją żonę i córkę przed tym atakiem, ale samemu przy tym oddałby życie lub wystraszyłby napastników, ale istnieje też scenariusz, że w tej historii byłoby jeszcze więcej trupów. Szanse kogokolwiek z maczetami niestety, ale są bardzo niskie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej sprawie. A jeżeli odcinek był dla Was interesujący, będzie mi miło, jak zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję, aby nie pominąć kolejnych kryminalnych spraw na tym kanale. Zachęcam też do sprawdzenia pozostałych dostępnych u mnie materiałów. A tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku.